Renault Scenic. Proszę, o. Taka sytuacja. Getriebe prüfen. No, się porobiło. No, automatyczna skrzynia biegów. W warsztatach byłem, kurna, nikt nie chce robić. I co? Sam będę robił. Za niedługo na moim kanale będzie filmik z naprawy automatycznej skrzyni biegów, no. Także wiesz. Obserwuj, nie? No, będzie filmik, obserwuj, obserwuj. Cholera jasna. Części już są, proszę. Będziemy wymieniać. Elektrozawory, kurna chata. Schaltenventilen będziemy wymieniać. Ja, ja. Getriebe prüfen. Scheiße. Obserwuj, obserwuj. Za chwilę będzie film. Nara.